Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Audi 80 lub, jak popularnie nazywa się beczka, przedstawiciel małych samochodów, przeznaczonych dla średniej klasy ludności. W całej historii produkcji Audi 80 otrzymało znaczną liczbę benzynowych i wysokoprężnych jednostek napędowych. Charakterystyka techniczna. W całej historii produkcji Audi 80 zyskało reputację samochodu dla ludu. Prostota konstrukcji, dostępność napraw i konserwacji, a także bezpretensjonalność sprawiły, że samochód stał się popularny nie tylko w ojczyźnie, ale także daleko poza jej granicami. Pierwsze dwie generacje jednostek napędowych praktycznie nie przetrwały do naszych czasów, ale serie B3 i B4 są znane byłym kierowcom nie przez pogłoski. Eksploatacja tych pojazdów w odległych obszarach od megapolicji trwa nadal. Rozważmy tabelę zbiorczej jednostek napędowych trzeciej generacji B3 dla Audi 80. Moc, KWKM, moment obrotowy, NM, średnica cylindra, MM paliwo, liczba oktanowa. Przyjrzyjmy się tabelom podsumowującym układ napędowy czwartej generacji B4 dla Audi 80. Silnik Audi 80 pod maską. Silnik Audi 80 1992, kombi, 4 generacja, B4 pojemność skokowa silnika, litry moc silnika, KM, 1.9 D MT Avant 2.3 MT4 Avant 2.6 MT4 Avant. Silnik Audi 80 1991, sedan, 4 generacja, B4 2.0 MT4 Base 2.0 16 VMT4 Base 2.3 MT4 Base 2.6 MT4 Base 2.8 MT4 Base. Konserwacja. Zaleca się serwisowanie układu napędowego Audi 80 co 10 000 km. W przypadku silników wysokoprężnych dozwolony jest interwał serwisowy wynoszący 12 000 km. Olej silnikowy i filtry muszą być wymieniane przy każdym przeglądzie. Ponieważ pojazdy są dość stare, szczelność uszczelek i uszczelnień powinna być sprawdzana przy każdym serwisie, ponieważ mogą wystąpić wycieki. Szczególną uwagę należy zwrócić na pasek rozrządu, gdyż jego zerwanie powoduje wygięcie zaworów, usterki i naprawy.
Jednostki napędowe Audi 80 są używane od dłuższego czasu, więc wielokrotnie konieczne jest przeprowadzenie poważnych napraw i remontów. W związku z tym silniki przeszły już więcej niż jeden remont, a niektóre pojazdy mają już silniki kontraktowe. Różnorodność silnika Audi 80 do głównych usterek można przypisać. Wibracje występują z powodu pęknięcia prawej poduszki. Trolling jest usterką gaźnika, we wcześniejszych wersjach, lub monowtryskiwacza. Drganie może wystąpić z powodu zużycia głównych elementów, tłoków, zaworów lub nieprawidłowego tworzenia mieszanki paliwowo-powietrznej. Gwizdanie spowodowane zużyciem paska alternatora. Podsumowanie. Silniki Audi 80, prostota konstrukcji i konserwacji, która pozwoliła się pokochać. Obsługa jednostki napędowej jest dość prosta, nawet własnymi rękami. Jeśli chodzi o naprawę, większość kierowców ponownie montuje silnik samodzielnie, bez konieczności udawania się do serwisu samochodowego. Audi 80 i jego jednostki napędowe otrzymały status samochodu ludowego.